Co-main event gali KSW 37 odbędzie się na dystansie 3 razy po 5 minut. Limit wagowy, waga ciężka do 100 kg. Popek Monster 116 600.
116.6 for Abdul, for the Monster, Popek!
Pudzian jaki dojebany tam.
Mariusz Pudzian Pudzianowski 116 kg.
And 116 kilograms for Mariusz Pudzian Pudzianowski.
Dobrze, zaczynam od tego, który na scenę wchodził jako pierwszy. Królu! Jedyny król Albanii z polskim paszportem. Możliwe?
Pierwszy czarny Polak za granicą.
Słuchaj, powiedz mi tak. Wywiady wywiadami, wiesz, że ze mną ciężko jest gdzieś tam przekłamać i zrobić coś, co wszyscy chcą usłyszeć. To teraz tak jakbyś chciał powiedzieć tylko mi, albo swojemu trenerowi, jak ciężko trenowałeś?
Dwa razy dziennie, czyli bardzo ciężko. Żyganie do wiaderka to był taki standard, ale już mi przeszło.
Czujesz się na siłach rywalizować z Mariuszem na dystansie 3 rund?
Dlatego tu jestem spokojny, chodzę sobie na lewej, do prawej, do przodu, tyły, na boki. Z tego względu, że jestem spokojny i nie boję się, co się stanie w drugiej rundzie. Rom, pam, pam, pam.
Mariusz, to ciebie strasznie bawi ten cały pojedynek, to wszystko, co wokół niego się dzieje. To zacznę od tego, straszny luz, takie, wiesz, nie wiem, czy nie dekoncentracja jednak.
Nie ma dekoncentracji, jest pełna koncentracja, jestem przygotowany jak do mistrza świata, a jutro pięści i sport przemówią.
To ja jeszcze zapytam o jedną rzecz. Ty jesteś w tej branży od 7 lat, zwyciężyłeś wiele pojedynków dla Federacji KSW, walczysz z debiutantem federacji. Jest to dodatkowe obciążenie psychologiczne dla ciebie?
Robię swoje to, co do mnie należy, ale tak czy tak. I tak lubię Pawła.